Dywersant. Minęły 2 tygodnie i już byłem w dywersji. Stach wszystko załatwił. Zostałem przedstawiony samemu Józefowi. Krótki raport o mnie, same superlatywy. Jestem w siódmym niebie. Dostaję się do plutonu Józka Zawory Czarnego. Wspaniały chłopak, zimny, opanowany, małomówny. Mój typ partyzanta. Próbuję go naśladować. Czuję, że mu się podobam. Nasz pluton ma teraz wiele ćwiczeń w głębi rzeszowskich lasów, blisko Nieborowa. Uczę się strzelać z krótkiej broni. Używam na razie pożyczonego pistoletu, bo ze sobą przytaskałem tylko karabinek, jak się później przekonałem, zupełnie tu nie w modzie. Amunicji jak na lekarstwo, więc tylko przy podstawowych ćwiczeniach wolno jej używać. Każdy marzy o pistolecie maszynowym. Na razie tego typu broni jest mało. Używa się jej na czujkach lub pożycza kolegom idącym na większe roboty. Jeśli chodzi o mnie, to uzbroiłem się prędzej niż się spodziewałem. Siedzę sobie spokojnie na czujce na skraju lasu wraz ze swoim KBK i akurat Czarny przyszedł, aby mnie zastąpić, a tu niespodziewanie przylatuje chłopak ze wsi. Panowie, woła zdyszany, Niemcy są na folwarku w Chyżnem i aresztowali jednego z waszych chłopców. Do folwarku niespełna kilometr. Biegniemy z Józkiem na całego. Rzeczywiście chłopak z naszego oddziału. Poznaliśmy go od razu. To Mietek, Szaj. Już siedział w Mercedesie. Nie miał broni. Niemcy nie wiedzieli, kogo mają. Aresztowali go, bo znaleźli przy nim mięso, a samo to wystarczyło, żeby więcej świata nie oglądał. Patrząc zza muru budynku, oceniamy sytuację. Dwóch Niemców w mundurach, jeden po cywilnemu i szofer za kierownicą. Cywil stoi przy samochodzie i już żegna się z zarządcą folwarku. Nie ma na co czekać. Jeden siedzi niebezpiecznie blisko Mietka. Pokazuje go palcem Czarnemu. Zrozumiał. Za daleko.